To jest part 4 tej historyjki. Dobra, mam ciuszek. No i dobra, teraz można iść do łazienki. Siostra, idziesz ze mną? Tak. O Boże, zapomniałam. Tam też jest kuchnia, możliwe, że tam są te nasze służące. To my mamy jakieś służące? No, chyba tak. Z tego, co rodzice mi mówili, to mamy. Ale chyba jeszcze nie zaczęły pracy. Za jakieś pół godziny zaczną. Może trochę szybciej. O, tu wasza łazienka. Tylko gdzie jest pralka? To moja, w mojej też nie ma. Dobra, ciul. Na razie to tu zostawię, potem się tym zajmiemy. Czemu to jest pusta przestrzeń? Nie wiem, może tutaj coś robimy, ale później. Dobra. Teraz wychodzimy na miasto. Na pewno? Wiesz, ja zbytnio nie chcę z tobą się pokazywać. Czy jeśli pomyślał, że ja też taka jestem? To nic. Ej, a ja wiem, gdzie jest pokój Kar. Chodź. Tutaj. Skąd to wiesz? Bo wyjście zasłonili. Okna. I to jest na samym dole zamknięte. No nie, na samym dole zamknięte, więc się zaraz wylecę. To ja wychodzę. Idę z tobą. Informowałaś rodziców? Idę z siostrą. Dobrze. Widzisz, idę z tobą. Idziesz chyba do sąsiadów. Nie, idę z tobą. O Boże, to jednak nie wychodzę. Jednak nigdzie nie wychodzę. To twoja siostra też nie. Ha, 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 ha. No i co ty narobiłaś? Przez ciebie nie mogę wyjść do koleżanek. No i co mnie to? A wy dalej nie zamówiliście tej kanapy? No, jutro ma być podobno. No Boże, dobra. Part 5 nastąpi.